Siemanko, ja jestem Technokrata, no i witam Was w kolejnym Techniusie. Ale zanim do niego przejdziemy, chciałem się Wam pochwalić. Zgadnijcie, co to jest. Może niezbyt dokładnie widać, ale to Wasz komputer. Tak, komputer dla Was już przełożony do nowej skrzynki. Jak widzicie, karta graficzna jest, śmiga, stawia się system. Mam nadzieję, że jutro i w niedzielę uda mi się wypuścić jakieś testy tego kompa. Stawiam właśnie na nim Windowsa, potem poinstaluję sobie jakieś programy. Na pewno chciałbym przetestować trzy rzeczy. Ogólną wydajność w grach oczywiście. Prawdopodobnie wrzucę tam jeszcze w tą ogólną wydajność jakieś syntetyki zarówno procesora, jak i karty graficznej. Przetestować dyski, bo kurczę, powiem Wam szczerze, tak dzisiaj stawiając ten system zobaczyłem, jakie bogactwo dysków Wam tu zapodałem. 1,5 tera na dyskach SSD, 1-terowy dysk na SATA i 512 giga na SSD NVMe, no więc kozacko. No i do tego oczywiście testy chłodzenia, bo wielu myśli, ja też myślę, że ten Arctic jest tutaj overkillem i chciałbym sprawdzić, jak bardzo on sobie radzi, jeżeli chodzi o chłodzenie tego kompa. No i cóż, i takie rzeczy mam nadzieję, że zobaczycie na weekendzie, jak nie, to być może troszeczkę później, ale będę chciał właśnie jutro, pojutrze te testy dla Was wypuścić. A dzisiaj już lecimy sobie z Tech Newsem, który jest bardzo ciekawy, ponieważ okazuje się, że premiera procesorów Ryzen serii 7000 może nastąpić wcześniej, niż tego się spodziewaliśmy. Wy zostawcie suba, bardzo Wam za to dziękuję, bardzo dziękuję już wszystkim subskrybującym, którzy subskrybują. Chciałbym dobić do tych 25 tysięcy jak najszybciej, bo jest to ładna liczba, 1/4 no jakby tej drogi do 100 tysięcy zaliczona i to bym bardzo chciał zrobić, więc bardzo Wam dziękuję za subskrybowanie, bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy już to robią i którzy dzisiaj zdecydują się zostawić suba, a my przechodzimy sobie do odcinka. No i tak, seria 7000, jak przewidywaliśmy, mówiliśmy niejednokrotnie, to miała pokazać się pod koniec tego roku, czyli wiecie, taka standardowa premiera, jak to zazwyczaj na koniec roku bywa, czyli gdzieś październik, listopad. A tu nie, bo na targach w maju, zapomniałem jak one się, na Computexie właśnie, na Computexie mi wyleciało, jak te targi się nazywają, bo CES jest w styczniu, właśnie później jest Computex. 24 maja, być może wtedy AMD pokaże te procesory. Donosi nam o tym Greymoon. Greymoon ma dużo ciekawych informacji, jeżeli chodzi o AMD, zarówno ich karty graficzne, jak i procesory. No cóż, z jednej strony fajnie, ale z drugiej strony <laughs> wypuszczanie tego słynnego Ryzena 7 5700 XD, to ja wiem, że to nie jest XD, ale mówię na niego XD, to jest naprawdę strzał w stopę. W ogóle po co było pokazywać taki procesor, skoro on Widział go ktoś gdzieś, kiedyś, jakoś, gdzieś, może, coś? No nie, ani oficjalnie nie została zapowiedziana jego premiera, ani właściwie nie wiadomo, kiedy on będzie tak naprawdę dostępny w sprzedaży. No a okazuje się, że już tak naprawdę zanim on wejdzie do sprzedaży, to AMD może wcześniej pokazać sobie nowe Ryzeny z serii 7000 i szczerze to ja na nie czekam, bo procesor z rodziny XD, no nie czarujmy się, miał powalczyć z Intelem, miał powalczyć z generacją 12, ale wypuszczanie jednego modelu w ograniczonej dostępności jest tak naprawdę bez sensu. AMD miało swoją konferencję, pokazało 5800 XD, 5800, nie 5700, Ryzena 7, a 2 godziny później Intel pokazał podkręconą i9 w wersji tej słynnej KS, która już sobie z nim radzi, nie? Więc bez sensu tak naprawdę. Jeżeli AMD chce walczyć z Intelem, musi walczyć całym portfolio. I ja oczekuję po serii 7000, że to w końcu będzie pełnoprawne portfolio procesorów AMD, że to nie będzie tak jak to miało miejsce w przypadku serii 5000, Ryzen 5, 7 i 9. Później wypuszczą APU, a tak naprawdę no gdzie te wszystkie tanie modele, gdzie modele bez X, gdzie Ryzen 3? Tym, czym tak naprawdę AMD musi zacząć walczyć z Intelem. Szerokim portfolio. Wypuszczanie trzech procesorów, gdzie każdy z nich jest genialny, to jest ważna rzecz i to w pierwszej kolejności musi wlecieć, bo standardowo zawsze pierwsze widzimy te flagowe produkty, a dopiero później jakieś ich inne wersje, więc spoko, czekam na Ryzena 5, 7 i 9 serii 7000, ale potem czekam na całe portfolio i mam nadzieję, że to nastąpi. Przypominam, Ryzeny te będą na podstawce, tak będą wyglądać na podstawce LGA 1718 i tu właśnie Greymoon donosił, że te płyty główne są już jak najbardziej gotowe do produkcji. I to właśnie ta gotowość do produkcji płyt głównych już na nowym chipsecie, czyli prawdopodobnie będzie to chipset z serii 600, jeżeli chodzi, tak? 600, tak, 600, jeżeli chodzi i dobrze pamiętam o AMD, na oczywiście AM5 pod Zena 4, więc tutaj Greymoon dodaje, że już wkrótce może to nastąpić. No oczywiście, dlaczego AMD zdecydowało się na przyspieszenie premiery? No dlatego, że po wakacjach, kiedy nastąpi w ogóle ta premiera, tak mniej więcej, bo oczywiście wcześniej może zostać zaprezentowane na Computexie, czyli właśnie w w tym maju, ale niekoniecznie wtedy trafi do sklepów. Ktoś tutaj spekulował, że może to być lipiec, aczkolwiek nie sądzę, żeby w miesiącu wakacyjnym ktokolwiek wprowadzał cokolwiek do sprzedaży, jeżeli chodzi o elektronikę. Owszem, już nam się to zaciera. Kiedyś było tak, że w ogóle cokolwiek pokazanie czegokolwiek w wakacje, zrobienie, wpuszczenie do sklepu to w ogóle było już nie do pomyślenia. Teraz moim zdaniem jest to dużo bardziej możliwe, wprowadzenie jakichś kart graficznych, procesorów czy takich rzeczy, ponieważ no ten cały timeline, który kiedyś mieliśmy w ciągu roku, że były tak naprawdę targi, po tych targach były premiery, potem były jakieś konferencje własne producentów i tak dalej, i tak dalej, to nam się wszystko zlało w taką jedną część, gdzie przez cały rok mamy młyn. Dla mnie propsy, ja w końcu z tego żyję, z mówienia o tych nowościach, więc dla mnie to jest spoko opcja, mnie to cieszy, że cały czas jest woda na młyn, że nie ma sezonu ogórkowego i to, co mnie najbardziej interesuje, czytanie o tych wszystkich nowościach i mówienie Wam o tym, że przez cały rok może trwać. Dlatego też nie jest to niemożliwe, ale moim zdaniem mało prawdopodobne. Jeżeli zostanie to zaprezentowane w maju, to do sprzedaży trafi prawdopodobnie wrzesień, październik. I zaraz po tym, jak trafi do sprzedaży, mamy już premierę kart graficznych Radeonów, no i premiery procesorów Intela, więc jakby AMD chce przyspieszyć tą premierę, żeby wcześniej niż generacja 13 Intela wejść na rynek, żeby nie ścierać się z nimi w tym samym czasie i walczyć o to, co kto zdobędzie, ale zadomowić się na rynku, umocnić się i czekać na propozycje ze strony Intela, być może już okopane o jakieś pozytywne opinie o właśnie Ryzenach serii 7000. Moim zdaniem bardzo dobry ruch ze strony AMD. Niekoniecznie muszą jakoś wprowadzać bardzo dużą ilość tych procesorów do sprzedaży, ale jeżeli właśnie to będzie fajny produkt, a coś czuję, że będzie fajny, raczej tu wątpię, żeby coś poszło nie tak. AMD już pokazało przy właśnie Zenie trzecim, że umie w procki, znaczy pokazuje przy całym Ryzenie, przy praktycznie całej serii, że umie w procki. Oczywiście fuck upy jakieś z podkręcaniem pamięci czy coś takiego się zdarzają, ale jakby zdarza się to każdemu z kartami graficznymi, z procesorami, jakby to nie ma szans, żeby coś po prostu bez najmniejszego echa fuck upu przeszło, jeżeli chodzi o premierę. Ale ogólnie rzecz biorąc, ja stawiam, że Zen 4 będzie naprawdę mocarnym procesorem. Jeżeli będzie inaczej, trochę się na tym zawiodę, natomiast mam nadzieję, że dowalą, że tak naprawdę dowalą, jeżeli chodzi o moc tych procesorów. I jeżeli faktycznie tak będzie, jak ja przewiduję, czyli że będzie moc, no to wiecie, będą już kilka miesięcy na rynku, a potem Intel pokaże 13. generację i tak naprawdę Intel będzie musiał się starać, żeby udowodnić to, że ich procesory są godne walki z Zenem 4, a nie na odwrót, gdzie te procesory wprowadzane w tym samym czasie, no to Intel ma mocniejszą sytuację, przez tą już obecność na rynku właśnie swoimi procesorami generacji 12, gdzie tak naprawdę na płytach głównych serii 600 będzie działać generacja 13, no i też obecność w DDR5, jakby Intel już tutaj jako ta najnowsza generacja, taka można powiedzieć next-genowa platforma PC Master Race, już troszeczkę wpisał się w świadomość. Nie tak mocno, jak byłoby to w momencie, kiedy byłyby dostępne karty graficzne, bo wtedy tych PC-ów na nowych rozwiązaniach składałoby się dużo, dużo więcej. Tak to aż tyle ich się nie składa. Natomiast mimo wszystko ma mocniejszą sytuację na rynku niż AMD. Dobra, ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Dajcie znać, czy ktoś z Was czeka na serię właśnie Zen 4, na serię Ryzenów 7000 i czy ktoś planuje zakup właśnie takiego ryżego z serii 7000. Ja powiem szczerze, nie mogę się doczekać, ponieważ tu nastąpi mocna walka. Generacja 13 Intela i Ryzen 7000 powalczą naprawdę ze sobą mocarnie, no bo ten Ryzen 7 XD, no to on nie walczy z Alder Lake'iem. Alder Lake niepodzielnie króluje zarówno jeżeli chodzi o wydajność, jak i o cenę i wycenę od tej najniższej serii do najwyższej. Okej, płyty główne nie są tu mocną stroną, płyty główne tutaj zdecydowanie prym wiedzie AMD, no bo ma dostępne na rynku budżetowe rozwiązania, które już były kilka generacji do tyłu wprowadzone. Tak naprawdę wojna zacznie się od nowa, bo AMD nie zaproponuje tanich płyt głównych pod nowe Ryzeny. Nie będzie już miało dostępnym w portfolio płyt głównych, że zawsze będą mogli powiedzieć, my mamy B450, panie kupi za 200, wsadzisz Ryzena, śmiga także, wow, normalnie Passat B5 w PC Master Race. No nie, tego argumentu już nie będzie. Z tego prostego względu, że no nie będzie można na płytach starszych z AMD, na AM4 używać nowych procesorów Zen 4, więc będą musieli wprowadzić zupełnie nowe płyty i te zupełnie nowe płyty już nie będą cenowo tak przystępne jak choćby B450, nawet obecnie B550 X570. Te płyty z racji długiej obecności na rynku już bardzo fajnie kosztują, pomimo ciekawych rozwiązań, no a płyty z serii 600 już będą kosztować sporo, sporo więcej, no bo to nie wynika jakby Czysto z polityki czy to Intela, czy AMD, ale też z producentów płyt głównych, czy też z drożejących materiałów i kosztów produkcji. I dlatego te płyty nawet na tanich chipsetach będą raczej drogie. Więc nie mogę doczekać się tego, jak będzie ta konkurencyjność na rynku wyglądać pod koniec tego roku. No i cóż, jak będzie cokolwiek nowego, będę Wam o tym donosił, więc zostawiajcie suba, żeby nic Was nie ominęło. Możecie zostawić też łapkę w górę pod tym filmem. Rzadko do tego zachęcam, ale fajnie by było, jakbyście zostawili łapeczkę. No i jak ktoś obejrzał do tego końca, to napiszcie w komentarzu Zen 4. Kto tu Zen 4 chce napisać, kto nie chce, bo na przykład jest tak mocnym fanem Intela, że mu się na klawiaturze po prostu nie wpisze Zen 4. Ten nie pisze, albo kto ogólnie nie chce wpisać, ale jak ktoś obejrzał do tego momentu, to wpiszcie Zen 4 w komentarzu, będę wiedział, ilu Was jest. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnym filmie, który już jutro i który mam nadzieję z testów tego tutaj kompa, który właśnie kończy instalować Windę dla Was. Niestety Windows 10, bo 11 na nim nie chodzi. Zaraz sprawdzę, czy da się to obejść, jeżeli chodzi prawdopodobnie o obsługę TPM, bo ta płyta główna to jest tani gigabajt na B450, nie ma wbudowanego TPM-a. No i oczywiście stary procesor Ryzen 2600, więc on chyba też nie jest oficjalnie wspierany przez Windows 11, ale to tam. Jak płyta główna miałaby moduł TPM, no to wystarczy podmienić procka na Ryzena 5 5600X i będzie śmigać. Dobra, ja Wam jeszcze raz za dzisiaj bardzo dziękuję. No i do zobaczenia jutro. Miłego wieczoru, nocy, dnia, kiedykolwiek to oglądacie. Cześć!